Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada! Super! Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem, jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek. Najpierw troszkę spróbuję. Pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie. Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie, bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała. Ty co masz? Sprawdźmy. O tak, co za szczęście. Mam gotowego aromatycznego gofra. Pyszności, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący. Moja ręka jak piecze. Marie, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności! Co ty robisz? Głupi gofr, no dalej połam się! Hurra! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da rady go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła.
Okay.
Nie smuć się mi, daj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z marshmallow. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki?
To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moja jest tak zimna, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre! Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki.
Yummy.
A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić?
Bingo!
Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale. Pyszności. A ty liż sobie lody.
Oh. Hey!
Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? 3, 2, 1. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. O tak. Ojej! Moje usta płoną. Uważaj, nie mogę się kontrolować. Wiem, jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, Mia. O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest o wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc. Teraz ja coś zjem. Jakie pyszne. Oj, chyba zupełnie zapomniałam o manierach, przepraszam. Hej, bitwa na palce pokaże, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie. Jeszcze zobaczymy. O tak, wygrałam. Pogódź się z tym. Co to, roztopiony lizak? Jak mam to zjeść?
Okay.
No dobra. A ty co masz? Ojej, a ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, przykleił mi się do języka. To bolało.
Bingo!
Ale wiem, jak ponabijać się z Mii. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mija, pomóż mi, lizak jest tak zimny, że przymarzł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej, trzymaj się chwileczkę. Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język.
What?
Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem.
Bingo!
Mam pomysł. Nadmucham bąbelki z tego karmelu.
To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy, spadaj. Niech zdecyduje los, okej? Nożyce wygrałam. Ej, ja pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Nuggetsy, mniam. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Jakie pyszne. Co za uczta. Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nuggetsy, jak ja je zjem? Nie mogę nawet otworzyć opakowania. Pomogę ci. Patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki, mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. Aj, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach? Gotowe! Chyba zadziałało. Nuggetsy są usmażone.
Mmm, yummy.
Pyszności! Jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę! Ej, to było niesprawiedliwe. Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę. Jak pysznie wygląda. Rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego.
Yummy.
Pizza. Ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję.
P.U.
Aj! Moje zęby! I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam.
Oh my God.
O nie! Mój ząb! Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem, co cię pocieszy. Cieplutka pizza, częstuj się. Tylko uważaj tym razem. Ojej, gdzie my jesteśmy? O nie! Teraz jesteśmy tu uwięzione. Czekaj. Nie krzycz. Tu jest coś bardzo interesującego. Marii, co ty robisz? Próbuję to otworzyć. Ciekawe, co jest w środku. Popatrz, tam jest coś jeszcze. W tym pudełku musi być klucz. Ja nie wsadzę tam rąk. No to wyliczanka. Ene duerika fake. Wypadło na mnie. Ech, będę musiała zdobyć klucz. Rety, tam jest coś mokrego. Może to zwykła woda. Dobra.
To nie klucz! To rybka. Spójrz, jaka piękna. Lepiej szybko włożyć ją z powrotem do wody. Okej. Tu jest klucz. No co tak stoisz? Idziemy. Czerwony klucz, czyli czerwona szafka. Sprawdźmy. Co? To dynamit. Dynamit? O Boże, co my zrobimy? Mam pomysł. Mam nadzieję, że wzięłam ze sobą obcęgi. To nie to. O, są! Mary, przetniesz kabelek? Nie, ty to lepiej zrób. Postaram się. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Myślę, że trzeba przeciąć żółty przewód. Uff, udało się. Co za smród. Jednak się nie udało. Ale teraz przyda mi się twoja szczotka. Chyba sobie żartujesz. O, pożycz mi. Nie ma mowy. Wiesz co? Lepiej idź po następny klucz. Szybciej. No dobra, jestem silna, dam radę. Ciekawe, co to jest? A, to żelkowy miś. Całkiem smaczny. Ale muszę się czym prędzej dostać do klucza. No jest. Tylko nie uciekaj mi, kluczyku. Proszę, otwórz sejf. Jeszcze czego, zrób to sama. Dobra, już zaczynam.
Hmm?
Ojej! To coś drobnego.
Wow!
Jestem cała w brokacie. Ale fajnie, przyda mi się na powieki.
Yeah!
Zamiast się pindrzyć, idź po następny klucz. No dobra. Ciekawe, co jest w środku. Może dinozaur?
No.
Albo krokodyl? Nie, one przecież są duże. Zobaczmy, co to jest. O jacie! Nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego kameleona. Jest taki słodki. Wracaj sobie do środka. Ja potrzebuję tylko klucza. Oto i on. Czas otworzyć zieloną szafkę. Zgadza się.
Co to jest? Pistolet z pieniędzmi? Wow, tu jest mnóstwo forsy i wszystko dla mnie. Czuję się jak najbogatsza dziewczyna na świecie. Ekstra! Marie, oddaj mi moje pieniądze i zdobądź dla nas następny klucz. A jeśli troszkę podejrzę? Nie ma mowy. Dobra, trzeba uczciwie zdobyć klucz. W środku jest coś miłego w dotyku. To chyba piasek kinetyczny. A oto i kluczyk. Hurra! Najwyższy czas otworzyć niebieską szafkę. Sznurek? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, to prawdziwy deszcz kolorowych kulek. Pociągnij jeszcze raz, to jest rewelacyjne.
Hmm.
Ekstra! Jestem prawdziwą królową kulek. Fajnie. O, chyba pojawił się nowy klucz. Czas go zdobyć. Ciekawe, co to jest. A, to robaki! Dobra, trzeba szybko wyjąć klucz i nigdy więcej nie dotykać tego paskudztwa. Ratunku! Aż mnie skręca! Marie, ratuj mnie! Uff, udało się. Nagrodą jest śliczna różowa szafka. Co tam jest? O nie! Różowa, ale wcale nie słodka pianka. A ja myślę, że to całkiem śmieszne. Zgadzam się, bo mogę zrobić właśnie tak. Ale ubaw! Marie, teraz twoja kolej. Po robakach mam stracha. Fu, tam znowu jest coś paskudnego. Musisz zdobyć klucz. Ja przeżyłam robaki, więc ty też musisz się poświęcić. No dobra. Co tam jest? A, to oczy! Tak, rzeczywiście. Żelkowe, bardzo smaczne. Ej, co z tobą? Przecież to tylko żelki. Szukaj klucza. O, jest! Super. No to czas na niebieską szafkę. Mia, naciśnij przycisk. Gotowe.
Oh.
Ojej! Kurczę! Jak dobrze, że to ja nacisnęłam na przycisk, inaczej musiałabym być na twoim miejscu. No to lecę po następny klucz.
Co to jest?
What?
Fu, to czyjeś włosy, ochyda. Czemu we mnie rzucasz? Przecież to było niechcący. Gdzie jest ten głupi klucz? A, oto i on. Pora otworzyć najciemniejszą skrytkę. No i odkrywaj, a nie stoisz i gadasz.
Okay.
Ojej, i to właśnie tu są smakołyki. Cała masa ciastek Oreo, proszę. Dzięki. Pyszności.
What?
Zgadzam się, to jest nierealnie smaczne. Mogłaś mi dać jeszcze jedno ciastko. Przepraszam, nie pomyślałam. Może w następnym sejfie też będzie coś fajnego. Mam nadzieję. Fu, co to jest? Coś obślizgłego. To chyba surowe jajka. Ale znalazłam klucz. Zobaczmy, co jest w żółtej szafce. Mija, chcesz otworzyć? Chcesz? No dobra. Żartowałam. Zejdź mi z drogi. Ja go otworzę. Tam na pewno jest coś fajnego.
Hmm?
Oj! To przecież pióra! Tak, rzeczywiście to coś fajnego. Dawno się tak nie śmiałam. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej idź po ostatni kluczyk. Dobrze, dobrze, kurczaczku. Dobra, ostatnia próba. Co to? A, to larwy! Muszę szybko wyjąć klucz. Prawie zemdlałam ze strachu. Mam nadzieję, że w tym sejfie jest coś fajnego. Biedactwo. Sprawdźmy. Hurra! To jest nasz klucz do wolności. Udało się! Czas stąd wyjść. To było niesamowite, ale musimy już lecieć. Hurra!